Mamy do czynienia z generowaniem dowolnej liczby określonej, określonych zarodków, jest dopuszczenie wyboru najlepszych zarodków, natomiast istotne ograniczenie liczby zarodków przenoszonych. I wreszcie model restrykcyjny, który ogranicza liczbę zapłodnionych komórek, w sposób znaczący ogranicza liczbę zarodków przenoszonych i nie dopuszcza zamrażania środków, bo to, to wygląda, że to jest takie skomplikowane medycznie, ale tak naprawdę wokół tego, o czym za chwilę, toczą się spory nawet w kontekście projektu Jarosława Gowina, czy Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, czy, czy projektów społecznych. Więc ja mówię jako, jako nie, nie specjalista w tej dziedzinie, jednak uznałem, że warto o tym powiedzieć krótko. Więc ten model restrykcyjny, który występuje we Włoszech na przykład i w dużej mierze w Niemczech też, choć nie w takim stopniu klasycznym, on oznacza generowanie określonej liczby zarodków i na, nakazuje, yy, znaczy zakazuje zamrażania i, i nakazuje też jakby yy, no, dbanie o wszystkie zarodki. Żeby nie przedłużać, w ostatniej fazie powiem tak. Jakie są w ogóle prawne koncepcje u nas, co się w tej sprawie dzieje w ostatnich latach? Więc yy, w Polsce ta dyskusja yy, toczy się z różnymi fazami yy, od, od pewnego czasu i ja wymienię tylko te projekty, zresztą ich przybyło, yy, które były w różnych fazach zgłaszane. Po pierwsze, całkowity zakaz zapłodnienia pozaustrojowego, czyli tak zwany projekt po łacinie contra in vitro, czyli przeciwko metodzie in vitro, przeciwko. On został zgłoszony przez grupę posłów Prawa i Sprawiedliwości na czele z Bolesławem Piechą, lekarzem ginekologiem, który doznał swoistego olśnienia, prawda, bo przez dwadzieścia lat, jak sam się przyznał, wykonywał tysiące zabiegów przerywania ciąży, no a później w ramach odkupienia, prawda, stoi teraz, teraz na czele y, kampanii, która ma prowadzić do absolutnego zakazu, no nieważne. Drugi to jest projekt Jarosława Gowina, czyli jakby przedstawiciela konserwatywnego skrzydła Platformy Obywatelskiej, doktora z Krakowa i rektora jednej z prywatnych uczelni teologicznych. Ja o nim powiem za chwilę, szerzej.
Trzeci jest związany z rozmaitymi projektami ustaw rozrodowych, czyli tu chodzi o nowelizację ustawy transplantacyjnej, bo w istocie jakby dla, dla wielu przedstawicieli medycyny jest to rodzaj transplantacji. Można powiedzieć, szerzej transplantacji, no jest to transplantacja zarodków. Czwarte to jest projekt społeczny ustawy rozrodczej, przy czym mamy dzisiaj już dwa projekty społeczne, kompletnie różniące się z sobą, jeden bardzo restrykcyjny, a drugi bardzo liberalny. Mamy też projekt, o którym za chwilę, bo ja za chwilę powiem o dwóch projektach, ze względu na układ sił w parlamencie, w Sejmie, to wybór będzie dokonywany między nimi, czyli między projektem Jarosława Gowina i projektem właśnie Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, czyli tak liberalny jak na Platformę Obywatelską, tak można powiedzieć. I mamy też, one nie są jakby prawnie złożone, ale funkcjonują jako pomysły, projekty Ministerstwa Zdrowia z, de- z Departamentu Polityki Zdrowotnej, Departamentu Matki i Dziecka i tak dalej. Każdy z nich oczywiście, ja mam tutaj takie, takie wykazy, yy, są analizy na przykład dotyczące prawdopodobieństwa yy, zajścia w ciążę, bo, bo, bo celem zabiegu in vitro jest to jeden, jedyny cel. Skuteczność jest prosta. Jeżeli rodzi się zdrowe dziecko, tylko wtedy. To jest bardzo proste, to jest metoda zero-jedynkowa. I oczywiście w zależności od metod, od podejścia do tych zarodków, o czym mówiłem, jest różne prawdopodobieństwo zajścia w ciążę. Jest też rozmaita liczba cykli, czyli co się sprowadza do liczby prób, które są niezbędne, żeby, żeby je podjąć. No na przykład projektu Gowina prawdopodobieństwo urodzenia i zajścia w ciążę jest oceniane na zaledwie trzynaście, przepraszam, na zaledwie dziesięć procent, podczas kiedy w projekcie bardziej liberalnej Platformy Kidawy-Błońskiej na trzydzieści trzy procent, że w przypadku projektu Gowina potrzebne jest co najmniej piętnaście prób, a w przypadku Kidawy-Błońskiej cztery próby i też to wpływa na, ko- na koszty, ponieważ im projekt jest bardziej restrykcyjny, tym on ma większe ograniczenia, tym prawdopodobieństwo jest, jest mniejsze, czyli koszty wzrastają, czy w projekcie Gowina całościowy, pan doktor mówił tutaj o per diem, to tu się szacuje, że nawet na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, a w projekcie Kidawy-Błońskiej na około czterdzieści tysięcy złotych na parę. I